Minecraft, ale gdy dostanę jakiekolwiek obrażenia, zamienię się w losowego moba. A moim celem, widzowie, jest zdobycie diamentów, także zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś komentarz. Zobaczymy, czy mi się to uda. Dobra, zebrałem już jakieś podstawowe itemy, ale może zobaczmy, jak to w ogóle działa. O, co jest, widzowie, jestem teraz Iron Golemem? Jezu! Nie, dobra, muszę uważać, żeby nie dostać kolejnego damage'a. Dobra, ciekawe, co jest w tej skrzyneczce. Ej, dobra, mamy naprawdę mocne rzeczy. <gasps> One się naprawdę bardzo przydadzą. Dobra, lecimy dalej. Dobra, widzowie, zbiorę sobie jeszcze trochę jedzenia i pójdziemy sobie wtedy do kopalni. Wiecie co, chyba nie zmieszczę się nigdzie tym golemem, także muszę dostać jakieś obrażenia. Zobaczmy, co będzie dalej. Dobra, ten golem się nawet nie topi, widzowie, także nie wiem, musimy wejść chyba na magmę. No od razu lepiej, widzowie, widzicie, jestem teraz pszczółką, teraz zmieszczę się naprawdę wszędzie. Jak widzisz, jestem już w kopalni. Także zaraz będę mógł poszukać już jakichś pierwszych diamentów, ale muszę mieć najpierw żelazo. Żelazo już się przepaliło, także zróbmy sobie kill off i... O! I możemy już szukać diamentów. Gdzie one mogą być? Nie no, widzowie, jestem teraz wardenem, o co tu chodzi? Przecież to jest jakieś straszne. I zabijam wszystkich na łapkę, zobaczcie to, jakie to jest dziwne. Dobra, teraz już żaden mob mi nie podskoczy, przecież jestem najmocniejszym mobem w całej grze. O nie! Jezu, jestem zwykłym szarym zombiakiem, no nie no. Dobra, spróbujmy chociaż pokonać tego. O Jezu, zobaczcie, jak szybko go zabijam. O, dobra, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to są diamenty. Widzowie, kopię się i... <gasps> Tak, tak, mamy to! Jest, w końcu! Mam, mam diamenty, także udało mi się to zrobić, widzowie. Zrobiłem ten challenge.